Dobrze jest zadać sobie pytanie, jak my możemy w naszych czasach troszczyć się o naszą osobistą i narodową wolność. Jak możemy o nią walczyć?
Społeczność Ruchu Światło Życie oraz Wrocławskiej Krucjaty Wyzwolenia Człowieka już od 8 lat inicjuje uroczyste bale z okazji i na rzecz świętowania niepodległości.
Trzymam w ręku kotylion. Musiałem na niego popatrzeć, żeby zobaczyć, który to już jest bal niepodległościowy, bezalkoholowy. Jest to już ósmy bal. Ten szczególny jest bal, dlatego że to jest faktycznie 100. rocznica, kiedy Polska uzyskała niepodległość. Byłem na tych balach kilka razy, chyba dwa razy byłem. Na balu wcześniejszym, może to był bal trzeci, ale to było jeszcze kiedyś przy seminarium, na sali PWT. Na Topaczu jestem po raz pierwszy. Było trudno trafić, ale udało się dojechać. No i oczywiście cała inicjatywa, piękna rzecz, myśl, by bawić się po polsku. To nie znaczy właśnie paść pod stołem nietrzeźwym, ale zatańczyć poloneza, inne tańce i trzymać się na nogach do końca, być trzeźwym.
Naszym celem jest budowanie wspólnoty radości z historycznego triumfu, ale też budzenie świadomości, że niepodległość trzeba wciąż zdobywać. W dzisiejszych czasach orężem jest umysł i duch. Wolność państwa zawsze zaczyna się od wolności ducha i umysłu obywateli.
Dlatego witamy Państwa bardzo serdecznie na 8. Niepodległościowym Balu Bezalkoholowym. Cieszymy się, że jesteście Państwo razem z nami, że możemy być tutaj wszyscy razem.
Wiemy, że niektórzy z Państwa są tutaj już kolejny raz. Bardzo się cieszymy, że znowu możemy się spotkać i razem tworzyć tu wspólnotę radości i pamięci. Ale jest...
Właśnie jest też sporo osób, które ten bal przeżywają pierwszy raz razem z nami. Cieszymy się, że jesteście razem z nami.
I witamy Was bardzo serdecznie. Cieszymy się Waszą obecnością.
I takich inicjatyw nam potrzeba dzisiaj bardzo mocno, ponieważ, jak wiadomo, Polak bawi się całkiem inaczej, niestety.
Mamy wolność, za to Bogu dziękujemy, ale ta wolność wewnętrzna człowieka dzisiaj wygląda całkiem inaczej. 100 lat temu piliśmy 10 razy mniej alkoholu i bawiliśmy się dobrze. Dzisiaj pijemy tego alkoholu więcej. Stąd często trwa krócej zabawa. Różnica między balem z alkoholem a bez alkoholu wygląda w ten sposób, o czym mnie informują właśnie Andrzej Kuś, wodzirej tych zabaw bez alkoholu, że ludzie, którzy muszą spożyć alkohol, potrzebują czasu, kilku godzin, by dojść do tej fazy, kiedy są w stanie wyjść na parkiet. A natomiast na balu bez alkoholu ludzie bawią się od początku do końca. Trwa dłużej zabawa i jest większa frajda. Wspólnie z Andrzejem prowadzimy też cykliczną audycję Nie piję, bo kocham. Miłość do ojczyzny, miłość do Polaka, człowieka drugiego nas przynagla do tego, że właśnie w sposób trzeźwy swoje życie przeżywać. Dawać przykład młodzieży, uczyć ich właśnie, jak można na trzeźwo swoje życie przeżywać. Bawić się, cieszyć się.
Drodzy uczestnicy VIII Niepodległościowego Balu Bezalkoholowego. Tegoroczny bal odbywa się dokładnie w 100. rocznicę odzyskania niepodległości przez Polskę. To piękne i ważne święto skłaniające do wdzięczności za wolność naszej ojczyzny. Wy, umiłowani uczestnicy balu, wyrażacie tę wdzięczność tańcem i radosną wspólnotą osób, które chcą i potrafią bawić się bez alkoholu. Jakże cenna to inicjatywa w zalewie imprez alkoholowych. Jakże cenne świadectwo, że można wspaniale się bawić bez chemicznych poprawiaczy nastroju. Dziękuję Wam za to, a także za codzienne zaangażowanie i szlachetne świadectwo troski o trzeźwość. Przyjmijcie także otwartym sercem słowa zachęty do pracy w dziele realizacji Narodowego Programu Trzeźwości, będącego owocem ubiegłorocznego kongresu. Niech ta sprawa połączy wszystkich ludzi dobrej woli w naszej ojczyźnie. Od naszego zaangażowania zależy, czy Polska odzyska prawdziwą wolność wewnętrzną, której fundamentem jest trzeźwość wszystkich rodaków. Wszystkim z serca błogosławię. Biskup Tadeusz Bronakowski, przewodniczący Zespołu Komisji Episkopatu Polski do spraw Apostolstwa Trzeźwości i osób uzależnionych. To kupuje pan?
Kupuję. Rozliczymy się za chwilę. Myślę, że będziesz do końca balu.
Podziękujmy młodemu człowiekowi.
No i w tym roku wzięliśmy ślub, a na balu ja jestem raz ósmy, a Ula jest piąty raz. Bardzo sobie cenię ideę tego, że jest bal niepodległości bezalkoholowy, dlatego że to pokazuje, że ludzie mogą się świetnie bawić przy dobrej muzyce, no, wśród radości, wśród pozytywnych emocji, bez udziału alkoholu, który bądź co bądź jest jednak jeszcze problemem w naszym narodzie. Czy polecam? Polecam bardzo tego typu imprezy. No i na przestrzeni 8 lat, ponieważ jestem już ósmy raz, mogę powiedzieć, że na wielu płaszczyznach, czy to prowadzenie, czy finansowanie takiej imprezy, czy śpiewanie pieśni patriotycznych, rok rocznie przeżywamy nieustanny progres. Coraz więcej osób chce się zaangażować, coraz więcej osób chce pomóc i uczestniczyć. W tym roku też mamy rekord frekwencji, ponad 300 osób, także bardzo się cieszymy. Współpracujemy tutaj, jesteśmy na zamku tym razem, także jest duży progres i tyle.
W tym miejscu pragnę podkreślić, że za chwilę wybrzmi w tej dostojnej sali polonez, który został skomponowany specjalnie na dzisiejszy bal. Będzie to więc pierwsze oficjalne wykonanie tego utworu.
Nosi on tytuł Wieczny Polonez. Jego nazwa wynika zarówno z chwili, w jakiej był tworzony, stulecie, wiek naszej niepodległości, jak i nadziei, że przejdzie do historii, bo jest naprawdę wybitny.
A polonez wieczny jest dziełem młodego kompozytora, który dziś dyryguje chórem i orkiestrą. Dominik Kozłowski.
Jesteśmy studentami, należymy do duszpasterstwa akademickiego i znaleźliśmy się tutaj dzięki moim rodzicom, którzy są zaangażowani w ruch Światło Życie i stąd dowiedzieliśmy się o tym balu. Jesteśmy oboje pierwszy raz i przyszliśmy, bo chcieliśmy w ten sposób świętować Dzień Niepodległości. Ja uważam, że jest to bardzo dobra inicjatywa właśnie ze względu po pierwsze, że jest to bal bezalkoholowy, więc wszyscy pokazujemy tutaj, że można się bawić na trzeźwo, zwłaszcza w momencie, kiedy w Polsce jednak alkoholizm jest dużym problemem. A po drugie, że możemy świętować właśnie na wesoło, że musimy się cieszyć z tego, że jesteśmy wolni, że mamy tą niepodległość i uważam, że nie ma lepszego sposobu na świętowanie niż właśnie taki bal.
Dziękujemy za pomoc małżeństwom i rodzinom z naszego kręgu domowego kościoła, za czas i włożoną pracę. Jesteśmy ogromnie wdzięczni im i wszystkim tym, którzy swoją pracą i zaangażowaniem przyczynili się do powstania dzisiejszego wydarzenia. Te wszystkie podziękowania są też po to, żeby sobie uświadomić, jak wiele osób jest zaangażowanych w tą pracę i są to ludzie dobrej woli i gorącego serca. Dziękujemy serdecznie. A tu są ci, do których kierujemy podziękowania.
Tego typu wydarzenia niezwykle są ważne, dlatego że troszeczkę nas razem integrują, uczą nas też wspólnie bawić się bez alkoholu.
Promują wartości takie jak rodzina, jak bycie razem, jak wspólne ucztowanie, biesiadowanie. Promują kulturę polską.
Czy pamiętacie słowa, które Pan Bóg powiedział do nas? Powiedział do Mojżesza, ale także do każdego z nas. Tych słów było 10, tak zwany dekalog. Od czego, pamiętacie, zaczyna się ten dekalog?
Odwagi.
Mogą rodzice pomagać dzieciom.
Egipskiej z domu niewoli.
Pięknie. Otóż nie wiem, czy wiecie, ja natrafiłem na taki tekst niedawno dopiero. Dowiedziałem się o tym, że istnieje dekalog Polaka. Ten dekalog ułożyła zwana pisarka Zofia Kossak. Ułożyła go w czasie, kiedy Polski nie było na mapie. To już było po rozbiorach, ale była okupacja. To był rok 1941. I on się zaczyna właśnie od takich słów. Jam jest Polska, ojczyzna twoja, ziemia ojców, z której wzrosłeś. Wszystko, czym jest, po Bogu mnie zawdzięczasz. To po pierwsze. Drugie, nie będziesz wzywał imienia Polski dla własnej chwały, kariery albo nagrody. Trzecie, pamiętaj, abyś Polsce oddał bez wahania majątek, szczęście osobiste i życie. Czwarte, czcij Polskę, ojczyznę twoją, jak matkę rodzoną. Piąte, z wrogami Polski walcz wytrwale, do ostatniego tchu, do ostatniej kropli krwi w żyłach twoich. Szóste, walcz z własnym wygodnictwem i tchórzostwem. Pamiętaj, że tchórz nie może być Polakiem. Ósme. Zawsze i wszędzie śmiało stwierdzaj, że jesteś Polakiem. Dziewiąte. Nie dopuść, by wątpiono w Polskę. I dziesiąte. Nie pozwól, aby ubliżano Polsce, poniżając jej wielkość i jej zasługę, jej dorobek i majestat. I w tym duchu teraz, abyśmy byli takimi właśnie Polakami, o jakich mówi ten dekalog Polaka, pomódlmy się słowami księdza Piotra Skargi. Boże, rządco i Panie narodów, z ręki i karności Twojej racz nas nie wypuszczać, a za przyczyną Najświętszej Panny Królowej naszej, błogosław Ojczyźnie naszej, by Tobie zawsze wierna chwałę przyniosła imieniu Twemu, a syny swe wiodła ku szczęśliwości.
Wszechmogący wieczny Boże, spuść nam szeroką i głęboką miłość ku braciom i najmilszej matce, ojczyźnie naszej, byśmy jej i ludowi Twemu, swoich pożytków zapomniawszy, mogli służyć uczciwie. Ześlij Ducha Świętego na sługi Twoje, rządy kraju naszego sprawujące, by wedle woli Twojej, ludem sobie powierzonym, mądrze i sprawiedliwie zdołali kierować. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Zwłaszcza w tym roku, kiedy mamy rok obchodów niepodległości, stulecia niepodległości Polski, jest to szczególnie ważne, żeby tego typu kulturę właśnie biesiadną polską zaszczepić na trwałe już.
Z historią naszego balu niepodległościowego, bezalkoholowego związane jest to, że to wydarzenie cały czas żyje. Na pierwszym balu, który jak gdyby był naszą taką inspiracją, bo wróciliśmy z warsztatów wesel, zabaw bezalkoholowych. To oczywiście opracowaliśmy mniej więcej taki scenariusz, ale nie mieliśmy kogoś, kto by śpiewał pieśni patriotyczne, więc znalazł się ochotnik, organista. Na kolejnym balu zaprosiliśmy zespół folklorystyczny z Sycowa. A w kolejnym roku nasz syn Karol powiedział, że tato, ja chcę to robić razem z młodzieżą. I od tamtego czasu ta młodzież, która teraz razem z tym Dominikiem Kozłowskim wykonują tak pięknie pieśni patriotyczne od lat, praktycznie od trzeciego balu, no mówię, to żyje własnym życiem, to znaczy my trzymamy, powiedzmy, ideę i tworzymy, organizujemy ten bal, ale nasz syn też nas dopinguje, że na przyszły rok już mamy takie pieśni albo takie, jest polonez teraz skomponowany. Także mówię, w różnych kierunkach to zmierza i no to jest piękne, to jest piękne.
Jesteśmy na tym balu już ósmy raz. Pamiętamy, że pierwszy bal był dla nas wyjątkowy z tego powodu, że był o wiele bardziej kameralny niż ten obecny. Można powiedzieć, że było to takie spotkanie przyjaciół.
I wszyscy zastanawiali się, czy w ogóle to się uda. Byliśmy przekonani, że tak, ale było też sporo osób, które po raz pierwszy zetknęły się z taką formą wspólnego świętowania radosnego i niektórzy powątpiewali, czy tak rzeczywiście można się bawić. Okazało się, że jak najbardziej. Co roku bal się zmieniał. Zmienialiśmy miejsca, piękne sale, coraz większe, coraz więcej ludzi przychodziło. Również bal nabierał rozmachu i dlatego zawsze uważamy, że nie może nas kolejnego roku zabraknąć i wspieramy jak tylko możemy taką właśnie inicjatywę.
Bale niepodległościowe odbywały się w latach 20. Taka była ich historia. My spotkaliśmy się z balem. Ktoś nas zainspirował, pokazał nam. To było w takiej wersji niewielkiej. Po prostu kilka osób zebrało się, zatańczyło, zaśpiewało. I wtedy pomyśleliśmy sobie, byliśmy razem na tym spotkaniu. Pomyśleliśmy sobie, że słuchaj, damy radę to zrobić u nas. A ponieważ jesteśmy w Krucjacie Wyzwolenia Człowieka i rozmawialiśmy o tym, że jeżeli człowiekowi zabrać alkohol, który zwykle jest potrzebny ludziom do dobrej zabawy, do żeby się lepiej czuć, swobodniej, to trzeba coś dać w zamian. I zobaczyliśmy, że możemy to dać ludziom. W związku z tym pojechaliśmy na odpowiednie warsztaty, zobaczyliśmy, jak to może wyglądać i zebraliśmy naszych znajomych z ruchu Światło Życie, bo należymy do ruchu Światło Życie. I zrobiliśmy pierwszy bal 8 lat temu. I to było u Franciszkanów na Karłowicach we Wrocławiu.
Bardzo serdecznie witam i cieszę się, że mogliśmy się tutaj spotkać na kolejnym, chyba już ósmym w tym momencie niepodległościowym balu bezalkoholowym, który Fundacja Vide et Crede już od kilku lat współorganizuje razem z Ruchem Światło Życie i z Krucjatą Wyzwolenia Człowieka. To szczytna idea podkreślenia tych wszystkich wartości, które wypływają z serca wszystkich Polaków, bo i Bóg, i honor, i ojczyzna, i wspólna radość z faktu, że jesteśmy w tak pięknym kraju i też radość z tego, że możemy po raz kolejny, tym razem wyjątkowo, bo setny raz, obchodzić rocznicę niepodległości. Chciałem bardzo serdecznie pozdrowić wszystkich widzów telewizji Trwam i życzyć szczęść Boże.